Witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj zestaw za pięćdziesiąt złotych i dwie zdrapki z numerem trzydzieści, ponieważ o taki numerek poprosił Dominik znowu. Ja nie chciałam robić całego miksu z numerem trzydziestym, za to Dominiku, dla Ciebie przetestuję te dwie trzydziestki za pięć złotych, bo wiadomo, że numer trzydzieści to mają tylko te maluchy. A Dominik chciał, żeby przetestować numerek trzydziesty, dlatego że trzydziestego lipca, czyli dzisiaj, ma urodziny. Także te dwie yy, zabrałam z tej okazji, bo poprosił, więc ja nie potrafię odmówić. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za poprzednie yy, propozycje i z okazji Twoich urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego, najpiękniejszego. Niech spełniają się Twoje życzenia, niech zdrowie sprzyja i uśmiech każdego dnia pojawia się na Twojej twarzy. Dobrze, no to drapiemy te dwie trzydziestki zaproponowane przez Dominika. Myślę, że też mógłbyś spróbować dzisiaj zdrapki z numerem trzydziestym, skoro to Twój dzień, to może ten numer jest szczęśliwy właśnie dla Ciebie. Laki zdrapka. Szukam dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i dwadzieścia jeden. A ja mam trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, dwadzieścia cztery i siedemnaście. I w drugim rzędzie dwadzieścia sześć. No jak widzisz, dla mnie ta trzydziestka szczęśliwa nie jest. Pierwsza zdrapka z tym numerem jest pusta. Tak jak mówiłam, już nie chciałabym testować żadnych numerów konkretnych. Ewentualnie możecie proponować miksy, czy jakieś konkretne zdrapki inne. Ale numerki to wiecie, różnie bywa. A więc druga trzydziestka dla Dominika i tutaj banan i jabłuszko. Jest tutaj banan z jabłuszkiem, tu jabłuszka. Właśnie może dzisiaj, Dominik, miałbyś szczęście. Spróbuj. Banan i jabłuszko. Chyba wszystko. Gruszka, awokado.
Tutaj gruszka, tutaj gruszka. I tu awokado. Chyba wszystkie. Karambo pomarańcza. Karambo z pomarańczą. Karambo. Pomarańcza i karambo. I tu jeszcze pomarańcza. Cytryna i kiwi. A ja na jutro do siebie zapraszam na podsumowanie premier lipca. Kiwi i cytrynka. Zawsze na koniec miesiąca jest podsumowanie, a że nie ma premiery, no to będzie podsumowanie tego, co mieliśmy w lipcu. Były tylko trzy zdrapki. Melon i wiśnie. Jest melon, są wiśnie. Wiśnie, melon, wisienki. I to wszystko. Teraz co mamy? Figę i truskawkę. Jest figa, tu jest truskawka. Figa, truskawka, figa, figa. I ostatnie dwa, winogrono i arbuz. Tu są arbuzy. Tu jest winogronko. Ale tu wygląda na zdrapkę pustą, tak. Czyli dla mnie trzydziestka szczęśliwa nie jest. Ale Dominiku, bardzo Ci dziękuję, że o tym wspomniałeś, żeby przetestować. No to zaczynamy Paradiso z numerem siódmym. Tak mi pani podała, ja tylko te dwie trzydziestki poprosiłam, a pani mi podała te pozostałe. Także zobaczymy szczęście. Czy dzisiaj miała pani? Szukam fala i deska. Deska. Deska, fala. I tu fala. Kolejne symbole płetwy i kostka. Tu są płetwy, kostka, płetwy, kostka. Więcej nie widać. Wodolot i termometr. Jest termometr. Tu i tu.
A tu jest wodolot. Tęcza i krab. No to szukajmy tęczę i kraba. Tu jest tęcza. Tęcza z krabem. Tęcza. Dobra. Ryba i pomarańcza. Jest rybka. Pomarańcza i ryba. Wiadro, piłka. Wiaderko jest tu. Tu jest piłka. A tu jeszcze znalazłam kraba. No dobrze. Następne szorty i kotwica. Szorty, kotwica. Tu są szorty. Tu jest kotwica. Kotwica i szorty. O, szorty dają linię dwadzieścia złotych. Fajnie. Dobrze pani podała. Szorty i kotwica, czy jeszcze są? Nie ma. Już dwadzieścia złotych jest. Motyl i flaming. Tu jest flaming. Motylek. Motylek jest tutaj. Tu jest motylek. I więcej nie ma. Mewa torba. Tu jest torba. A tu jest mewa. No dobra, ostatnie dwa to okulary i arbuz. No, te pierwsze pola takie jakieś ubogie. Okularki są. I tu jeszcze jest arbuzik, ale jest linia, która daje dwadzieścia złotych. Także z pięćdziesięciu G G, z pięćdziesięciu już mam dwadzieścia. Super. Teraz ekstra linię z numerem siedemnastym. Tu pozdrawiam R. Mateusza. Dla niego siedemnastki są szczęśliwe.
I u mnie czasem też zdarzyło się. <laughs> Piłka, popcorn. Ale wiecie, ja tak nie za bardzo w te numerki wierzę. Piłka, popcorn. Wiem, że mój dzień urodzin, dwudziesty, też potrafi ładnie zaskoczyć, ale to też są przypadki. Piłka i popcorn. Dobra, jak zgubiłam, to się znajdzie. Czapka, motyl. Tu jest motylek. Tu jest motylek. I tu motylek. Parasol i klapki. Parasol. No co to? Nie ma klapek. Co ja mam boso chodzić? Kwiat i krab. Jest kwiatek, kwiatek, krabik, krabik. I tu są krabiki. Następne to diament i dzwon. Diament, diament. Diamenciki się sypią. Tu nawet dzwonek się znalazł. Diamencik. I to wszystko. Dalej rower i ptaszek. Jest ptaszek. Rowerek i ptaszek. Ptaszek, ptaszek, ptaszek. Słoneczko i tęcza. Słoneczko, słoneczko. Tęcza i słońce z tęczą. Lody, sakwa. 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 Sakiewka. Sakwa, sakwa, sakwa. Dużo tych sakiewek. O, jeszcze tu. Mm, ale lodów nie znalazłam. Kości, balony. Kości. Balony dają linię, a więc siedemnastka Mateusza szczęśliwa. Kości, balony. Tu jeszcze ptaszek się schował. Kości i balony. Gdzie dalej szukamy, szukamy. Balony.
Kości, balony. Tu są kości. Dobrze, następny księżyc i arbuz. Arbuz. Arbuzik. I arbuzik, księżyca nie ma. Korona, okulary. Korona, okularki. Tu jest korona. Nie ma okularów. Moneta, rolki. Są rolki. A był księżyc tu. Moneta, moneta, moneta i moneta. Ostatnie dwa, gwiazda i leżak. Ostateczne, decydujące symbole. Gwiazda, leżak, ale ich nie ma. Ale jest jedna linia, która daje dziesięć złotych. No dobrze. C C się potwierdza, czyli mam już trzydzieści. I zostaje ostatnia zdrapka, mój pierwszy milion. A tak zbliżyłam, teraz nie widać. Mój pierwszy milion z numerem, o, również siódmym. No dobrze, no to szukajmy. Szukamy dwadzieścia jeden, osiem. Mówię szukamy, bo wy szukacie zawsze ze mną, wiem o tym. Bardzo uważnie oglądacie, także mnie to bardzo cieszy. dwadzieścia jeden, osiem, siedem, osiemnaście i dziewięć. I symbol portfela, który daje automatycznie stówkę. No fajnie by było takiego portfela zobaczyć, taki portfel. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy i trzydzieści dziewięć. No ja mam takie niskie w sumie. dwadzieścia jeden jest najwyższą cyfrą poszukiwaną. sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, dziewiętnaście. No właśnie, tutaj już dwa boczki wyskoczyły. czterdzieści sześć za wysoko. jedenaście, czterdzieści dwa, trzydzieści dwa i czterdzieści cztery. Następny rządek dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć. No za wysoko, co wy mi tu dajecie? Ja nie mam tak wysoko. jeden, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem i trzynaście. Jeszcze szansa w bonusie, a w bonusie jest dwadzieścia złotych, ale zaskoczenie. O, patrzcie. No już tutaj się niczego nie spodziewałam, bo to zawsze cytrynę mam. <laughs> Jest B B.
B B potwierdza. Jest dwadzieścia złotych. Tu jest dziesięć, to jest trzydzieści i tu jest dwadzieścia, to jest pięćdziesiąt. O, tu jest ta linia z dwudziestką. A więc pięćdziesiąt złotych wkład i pięćdziesiąt złotych mam na dalszą zabawę. Super! Takie odcinki zawsze bardzo, bardzo cieszą. Tu szczególnie ten bonus bardzo zaskoczył. Także tym razem siódemki były szczęśliwe. A jak robiłam test siódemek, to wiecie, jak wypadło. A kto nie wie, to niech sobie zobaczy. Jeszcze raz dla Dominika wszystkiego, wszystkiego najlepszego. sto lat w zdrowiu, szczęściu i radości z okazji urodzin. Wszystkim dziękuję za obecność. Zapraszam na jutro podsumowanie premier lipca. Do zobaczenia. Pa, pa.